Dziś przetestuję trzy mega ostre zupy Vifona. Będzie to kurczak pikantny mega ostra, pomidor pikantny i krewetkowy, smak krewetkowy pikantny. Yy, tutaj jest nowość, tą też w sumie widzę pierwszy raz, ta już chyba była kiedyś. Składem może nie będę tutaj zanudzał, bo wiadomo, że to jest większość chemii, ale to tylko zupka. Natomiast wartości, tabela wartości odżywczych, tutaj pierwsza zupka ma siedemdziesiąt kilokalorii, druga, ta pomidorowa, ma tylko sześćdziesiąt jeden kilokalorii i trzecia krewetkowa ma sześćdziesiąt dwa kilokalorie. Spróbuję wszystkich trzech, ocenię smakowo, ocenię również pod względem ostrości, jak to wygląda. I mamy pierwszą zupę, jest to pikantna kurczak chili mega ostra, jest to chyba pierwsza z tej serii czarnej. Z tego co zobaczyłem, wyczytałem w składzie, to chyba ostrość zapewnia jedynie chili, którego jest tu trzy przecinek siedem procent. No jest to też zupka z największą liczbą kilokalorii. Zaraz sprawdzimy, jak smakuje i jak jest ostra, to może przede wszystkim. Ostrości w ogóle nie czuć z początku. No może część ludzi by uznała <clears throat> tutaj, że już jest jakaś ostrość, ale dla mnie to jest po prostu wyrazisty smak na razie. Im bliżej końca, tym ta pikantność, bo to może nie jest ostrość, ale pikantność bardziej się wyostrza. Muszę przyznać. A sam smak jest, jest to naprawdę smaczna zupka. I kurczak z tą pikantnością idealnie się komponuje. Wydaje mi się, że byłaby to, znaczy w sumie jest to, bo już to testowałem, idealna zupka na kaca. Naprawdę. Smak naprawdę spoko. Jeśli chodzi o ostrość, to w takiej skali szkolnej od jeden do sześciu bym dał dwa. Takie mocne dwa. Druga zupa na warsztacie, tym razem nowość pomidor pikantny. I jeszcze taka ciekawostka, tutaj była tylko jedna torebeczka z, z tym całym proszkiem, w tamtej były to aż trzy torebki. No, no zobaczymy, jak to wypadnie. Z tego co zobaczyłem, co tu daje ostrość, to również jest to y, chili dwa i jeden procent, więc mniej, ale jest jeszcze ekstrakt z chili zero przecinek trzydzieści dwa procent. No zobaczymy, jak to wypadnie. Pachnie i wygląda tak raczej jak typowa pomidorówka z, z jakichkolwiek zupek, nawet tych najtańszych. Dobra, smacznego.
Na razie jest kiepsko. Nie wiem, czy to przez to, że tamta już mnie tak trochę przepaliła, czy po prostu jest kiepsko. No, ostrości nie czuć wcale. A smak? Pomidorówka, no co. Jak ktoś kiedykolwiek jadł zupę pomidorową, błyskawiczną, to wie, jak to smakuje, ale nie smakuje jak te najtańsze. Jednak ma taki smak dość, dość wyrazisty pomidorowy. Nie jest to jakiś tam wo- woda. Zrobiło się trochę pikantnie. Tak dziwnie. Każda łyżka, nie wiem, czy to nie jest trochę zasługa gorąca, ale każda łyżka jakby w ustach płonie, ale po przełknięciu już jest normalnie. Również już jestem przy końcówce, więc pewnie znów naj, najbardziej wyraziście będzie właśnie na końcu. Zarówno pod względem smaku, jak i ostrości. Muszę przyznać, że ja ogólnie lubię pomidorowe, więc ta zupka jest dla mnie hitem, bo smakuje naprawdę dobrze jak na pomidorową. A jeśli chodzi o ostrość, chyba jest mocniej, lepiej niż w przypadku tej o smaku kurczaka. Więc moim zdaniem jest pomidorowa jest ostrzejsza, bo mm, nazwałbym ją tak pikantna, tak, no, fajnie pikantna. E, na ile bym ją wycenił? No nie wiem, czy trzy to nie jest przesada, ale tak dwa, dwa i pół, dwa i pół to myślę, że spokojnie. W skali szkolnej może trzy minus. Jest, jest lepiej. A powiem szczerze, że po dwóch zupkach już jestem pełny i ciężko mi będzie ją zjeść, więc być może jej nie dojem. Co my tu mamy? Smak krewetkowy pikantny, mega ostra. Tu również były trzy saszetki, podobnie jak w tej pierwszej, czyli, czyli tylko w pomidorowej była jedna. Eee, no, skład obfity. Czuć, czuć bardzo tą trawę cytrynową. Eee, wygląda również najgorzej, zarówno zapachowo, jak i wyglądowo. Chili jeden przecinek siedem procent, czosnek pół procent, pieprz czarny i ekstrakt z chili zero przecinek dwa procent. Przynajmniej zjem trochę, ale całej na pewno nie dam rady. Ale niedobra. O fu! Strasznie. Tą trawą cytrynową, taka, nie wiem, słodka, kwaśna. Ale paskudztwo. Kto to wymyślił?
Mmm. Boże. Nie wytrzymam. Ostrość może jakaś jest, ale nie jest na pewno wyższa niż tamtych dwóch, co najwyżej porównywalna, więc i to jest taka ostrość trochę też bardziej, ten pieprz też trochę czuć. Więc jeśli chodzi o ostrość, to szału nie ma, ale jeśli chodzi o smak, to dla mnie, dla mnie jest tragedia. Każda łyżka to walka, bo, bo nie mogę już. Może zaproszę moją małżonkę do spróbowania.
Nie chcę.
Kasiu, no chodź, spróbujesz. Więcej wody, więcej.
Dobra jest.
No zjedz jeszcze trochę.
No, smakuje.
A czym ci to smakuje?
No trawą cytrynową.
No głównie, głównie trawa cytrynowa.
Jest pikantna, ale nie ostra. Nie powiedziałam, że jest ostra. Moim zdaniem jest dobra.
No to macie tutaj opinię dwóch niezależnych ludzi. Dla mnie jest paskudna. Smak trawy cytrynowej, niewiele więcej krewetek to ja tu nie wyczuwam. A jeśli chodzi o pikantność, no to, no to chyba najsłabiej z tych dwóch. Jest delikatny jakiś zarys. Nie wiem, jak ostry ketchup. Trzy czarne zupki Vifona, nie wiem, chyba nie ma więcej czarnych, a może są. No nie mam pojęcia, ja widziałem tylko te trzy. Cena podobna. Kurczak pikantny, on jest dla mnie znany od dawna. Smaczny, całkiem ostry. Eee, pomidor pikantny, nowość, dla mnie odkrycie. Dobra pomidorowa zupa i naprawdę całkiem fajnie pikantna. Więc te dwie jak najbardziej chętnie mogę kosztować w trudnych czasach o poranku, po, po o, trudnych czasach. Ale tego to ja już więcej do ust nie wezmę. Tyle na dziś. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia. Jesz to?
No zjem, bo nic nie jadłam.